Prezesie. Jeszcze raz witam serdecznie Państwa. E, Jest nam niezmiernie miło e, powitać Adama w, w drużynie Śląska Wrocław. E, Na szczęście udało nam się dopiąć ten, tą umowę w ostatniej chwili. Wiadomo, że dzisiaj się kończy okienko transferowe, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało się nam się pozyskać tak wybitnego zawodnika. Podpisujemy kontrakt z Adamem na półtora roku, do dwa tysiące czerwca dwa tysiące czternastego roku, z opcją przedłużenia na kolejne dwa lata. I myślę, że tyle.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Adaś teraz jest.
Z mojej strony to mogę powiedzieć, że najbardziej cieszę się z tego, że teraz będę się mógł zająć treningami i grą, a nie myśleć o tym wszystkim, co dzieje się w klubie, bo w Polonii przez ostatni rok tak naprawdę było dużo zawirowań i gdzieś te sprawy sportowe zawsze gdzieś tam znikały z tymi sprawami organizacyjnymi.
Tak.
No i cieszę się też, że trafiłem do aktualnego mistrza Polski. Chciałbym dodać też, że nie wszystko było złe w Polonii, bo tak trafiłem do mistrza Polski dzięki tej ostatniej rundzie. Także jestem bardzo szczęśliwy, no i mam nadzieję tutaj, że też wywalczę sobie miejsce, no i dam coś tej drużynie.